Dzień dobry, dzień dobry. Witam was serdecznie. Jaresek. <laughs> Dzisiaj nie w domku, dzisiaj jesteśmy. Witam, witam was. Dzisiaj jesteśmy w lesie. A wiecie co? E, nie wziąłem żadnego worka. <laughs> Sukcesu, nie? <laughs> Bo mówię, idę sprawdzić e, kurki. Te malutkie, pamiętacie co wam pokazywałem? To zobaczymy dzisiaj, jak urosły, czy urosły w ogóle, czy są, czy nie ma ich. Po prostu sprawdzimy sobie i, no i zobaczymy. No, no nie mam nawet, żeby je po prostu pozbierać czymś, tak, jakby były już jakieś fajne, wielkie albo coś. No, ale myślę, że nie nastawiałem się, żeby dzisiaj je pozbierać. Po prostu tylko oko nacieszyć i zobaczyć, czy są, czy urosły. Bo minęło, ile to minęło? Chyba z cztery dni, tak? Tak mi się wydaje gdzieś. Wybaczcie, nie pamiętam, <laughs> ale na pewno cztery dni, także już powinny być jakieś takie chyba większe, no nie? No zobaczymy, no. Także no idziemy, pochodzimy trochę <clears throat> dzisiaj za grzybkami. Posprawdzamy, czy coś, cokolwiek jeszcze innego wyrosło, czy nie, bo wiecie, padało, teraz jest ciepło, także no zobaczymy, czy coś z tej ziemi, może akurat jakiś maślaczek czy coś, ale pójdziemy na maślaczki, pójdziemy tam zobaczyć, czy tam nie ma. Tam jest bardziej nagrzana ziemia na południe i otwarty teren, także może tam coś się pokaże. A jak nie, to trudno. Idziemy wpierw zobaczyć do, do tych, do, do, na te kurki, tak? No i tu sobie pójdziemy powolutku i po drodze będziemy zbierać, znaczy zbierać, będziemy patrzeć <laughs> za grzybkami. Taki spokojny relaks. Po spokojności. Mówię, sezon śmieciuchowy się już skończył. Także teraz trzeba sobie się relaksować w lesie. Po prostu. E, no i no i tyle. Dobra. No nie. No szkoda, no bo chciałem wam poka- chciałem wam pokazać, ale zobaczcie, jak tu jest wszystko prze, poprzerzucane te liście i jest wszystko wyzbierane. No niestety nie ma, patrzcie. Jest wszystko porozwalane te liście naokoło tu wszystko i po prostu jest, nie ma ani jednej kurki. Poszukamy jakiejś malutkiej po prostu, no. Bo widzę, że tu mhm. No coś małego powinno rosnąć. Jest, patrzcie, dwie są małe. Malutkie, widzicie? Te, co były wcześniej, pokazywałem wam, to urosły. Te teraz takie malutkie są.
Dwie. A tu było, pamiętacie ile? No i tutaj jak porosły przez te cztery dni, to już są zerwane. Także nie ma. Chodź tu, Ares. Chodź tu. Ale pokażę wam jeszcze raz takie malutkie. One tu będą rosnąć, bo przecież jest początek sezonu. Tu też są, patrzcie, znowu zaczynają się takie malutkie maluchy rosnąć, widzicie? Hmm. Patrzcie, jak jest ściółka porozrywana. Patrzcie. Patrzcie. Patrzcie na to. Tu tak samo, patrzcie. Jak porozrywane ściółki są. A patrzcie, ile tu tego jest, patrzcie. O. To wszystko kurka jest tu, tu. No szkoda, bo takie większe chciałem wam pokazać. Ktoś przyszedł, roz... zerwał. No dobra, no ale po co te ściółki rwać? Bez sensu, no nie? Też tak mówię. Tu jeszcze poszukamy. O. Tu też będą już takie. O, zobaczcie. Już takie ładniejsze są tutaj. Tak. Patrzcie, o. No te są ładne. Już dwa dni i te, te będą fajne. Niech sobie rosną. No. Tu troszkę, tam troszkę. Te co tu były wszystkie, bo tu było też dużo. Muszę patrzeć, gdzie stąpać, żeby nie nadepnąć gdzieś. Tu nie ma nic. Tu chyba też nie ma nic. Tu jest jedna taka malutka pici pici. O. No widzicie, patrzcie, tu nie ma nic, a tu były fajne. Tu wszystko pozbierane. No cztery dni, no to one już były takie, myślę, że takie do, do zebrania, tak? Patrzę, gdzie nadepnąć. O, tu mogę. Żeby tu gdzieś nie było kurki. Tu, tu jest, patrzcie. Taka większa jedna została, patrzcie. I tu obok druga. Hehe. No ta już jest ładna, patrzcie. Jeden dzień i będzie, będzie taka większa już. No trudno. Po co tą ściółkę tam zrywał ktoś? Nie wiem, no nie ma więcej, widzicie, patrzcie. Ares, wychodź stamtąd. Chodź tu, Ares. Hmm. No myślałem, że wam pokażę po prostu, bo nie chciałem ich zbierać, no niech se ktoś zabierze, ale myślałem, że wam pokażę jakieś takie większe kurki. No ale no niestety, widzicie.
Że tak powiem, spóźniłem się. <laughs> Chyba za długo mogłem po trzech dniach przyjechać, chociaż... Nie, no nieważne. No trudno. Rosną dalej, tylko że zostały same malutkie. Te, co były wcześniej, pokazywałem, to po prostu już, już ich nie ma. Ktoś zebrał sobie. A, tu jeszcze zobaczę, coś tu widziałem. Nie, nie, to są te. Tak mi się coś pomyliło. Myślałem, że to kurki są takie większe, ale... Hmm. No szkoda. No trudno. Idziemy pochodzić jeszcze za maślakami. No czasami, wiecie, czasami tak bywa. A ja nie mam nic przeciwko temu, niech se tam ktoś zerwie to wszystko, ale no po co tą ściółkę rwać, no nie? Mhm. E, te następne urosną. Ja, ja mam inne miejsca, także ja sobie nazbieram, ja będę chciał kurki, to nie ma problemu żadnego. To dla was po prostu, żeby wam pokazać, że są kurki. Jak rosną, jak, jakie przez trzy czy cztery dni, jakie wyrosną. Myślę, że były takie ze cztery centymetry. Tak mi się wydaje przynajmniej. No i no szkoda, że ktoś po prostu wyrywa razem z tą ściółką, z tym pchem, z tym wszystkim. No to jest takie nieładne, no nie? No ale dobra, idziemy w tamtym kierunku na maślaczki, pójdziemy jeszcze tam się gdzieś przejść, może tam gdzieś dalej też coś wyszło, no zobaczymy. <laughs> Szkoda, jestem zawiedziony, bo myślałem, że wam pokażę, no. A tu kurde, jak na złość, no, jak na złość. <laughs> Dobra, ale <clears throat> wiecie, to jest początek sezonu, także będziemy chodzić, będziemy sprawdzać, będziemy szukać. Ech, powiem wam tak teraz, jak nowe miejsca wam pokażę, to nie będę wam pokazywał. To nie na złość, żeby wam zrobić, po prostu chcę przyjść, po prostu jakiś film nagrać czy cokolwiek. Bo już mi nie chodzi o zbieranie tych grzybów, ale ja lubię oko nacieszyć, popatrzeć po prostu na nie, no nie. No jasne, że wziąć sobie na jajecznicę, te, czy tam do słoiczka, czy tam zamrozić. Oczywiście, że tak. Tylko że ja nie potrzebuję jakiejś takiej nie wiadomo ilości, ale wiecie, po-, pokażę za dużo i wiecie, tam po prostu jest autostrada i po prostu już nie ma żadnego grzyba, nie ma szans po prostu, no i, i potem jedzie człowiek w te miejsce i no tak, wiecie, u mnie tak <laughs> często bywa. W tamtym roku tak samo było. Także w tym roku będę się starał nie pokazywać miejsc, które, e, których zbieram, chyba że to będzie, wiecie, w takim nierozpozwa-, nierozpoznawalnym miejscu, to wtedy jest okej, no nie? No, niech sobie zbierają, jasne, że tak, oczywiście, no. Mm, tylko, że wiecie, no. Że jak się nachodzi po lesie, naczyści się ten las, wiesz, śmieciuchy przy okazji, yy, sprawdza, wiecie, trafi się na jakieś miejsca, tak? Takie grzybowe, naprawdę grzybowe. No i ktoś to wykorzysta, tak? Bo to po prostu idzie tam, genau, już nie idzie gdzie indziej, tylko, tylko wszystko tam w te miejsca, gdzie ja chodzę. No. A to nieładnie, nieładnie. <laughs> Dobra, jest jak jest. Lecimy.
Ale nie szalej. No i tu takich, widzicie, te pierwsze maślaki to tu, tu sprawdzam, czy są na tej ściółce. Bo tu jest dużo słońca, jak jest dużo wilgoci, to one tu pierwsze się pokazują. Tu jest ziemia szybko nagrzewa się. A i prawdziwka można znaleźć. <laughs> Tutaj pod choinami, jasne, że tak. Oczywiście. I kozaczki, bo tu brzuski są. Rosną, tylko te brązowe, nie czerwone. I to sobie tu zawsze chodzę. Na te pierwsze przynajmniej maślaczki i kozaczki to tutaj właśnie. Ale, ale nie widzę nic. A już taki czas, że powinny być przecież. Sucho nie jest. Przynajmniej jakieś takie maluchy. A tu nie widzę nic. No. I to jest moje właśnie takie chodzenie. <laughs> Po spokojności. Poziomeczki powinny za chwilę być. Tu jest też plantacja poziomek, jest tego mnóstwo, naprawdę. Ale nie ma. Dobra, pójdziemy jeszcze tam głębiej do lasu zobaczyć jakiegoś gniewuska nie wytargam. A jak nie, to trudno. Dzisiaj taki filmik. Może być też taki, tak? Jasne, że może być, a co? Nie trzeba dziennie przecież wory śmieci targać z lasu. <laughs> Można się relaksować, tak? Przyszedł czas po prostu na, na relaksik. Dobra, lecimy z Aresem. Tam może głębiej do lasu. Zobaczymy, co tam się dzieje. Ale jest pięknie. Pięknie jest, powiem wam. Gdzieś tu się wciśnimy, co? Tam pójdziemy na ten bok zobaczyć, czy nie ma. Tam jest więcej słońca.
Sprawdzimy na góreczce. Nie ma. Takie są. <laughs> Tu są takie. A tu są takie. Okiu twardo. Ten miękki troszkę. No szkoda. No trudno, czasami tak bywa. Następnym razem myślę, że już pojedziemy na grzybki, to może jakieś maślaczki będą już w końcu się pokażą. Koniec maja powinny być. Zimno w tym roku było. Ta wiosna taka chłodna, dlatego te grzyby tak w tym roku później wychodzą. Ale idziemy jeszcze tam się przejść kawałek, zobaczymy. Czasami wam powiem, że nie mówię głośno. Czasami możecie mieć wrażenie, że, że, że yy, za słabo słychać albo coś takiego. Ale to ja mówię trochę ciszej, bo wiecie, jak jestem w lesie, to z automatu jakoś tak, yy, bo teraz normalnie mówię, z automatu jakoś tak się zachowuję ciszej po prostu. Ciszej mówię, wszystko robię ciszej. Po prostu, żeby nie zakłócać tego środowiska tutaj, tego, tym zwierzakom i innym. Także dlatego możecie mieć takie wrażenie. No niestety w brzozach też nic nie ma jeszcze. Tam są choiny też. Nie ma w tych choinach nic. Jeszcze nie. Jeszcze nie ma. <laughs> No wiecie, sami warto iść. Sprawdzić po prostu i... No to są tylko takie trochę tych miejsc. Posprawdzać, pochodzić, zobaczyć. W tamtym roku też się tak zaczęło, jak prawdziwka jednego znalazłem. Za trzy dni był wysyp. <laughs> <laughs> I to takie fajne, malutkie rosły, ale tak szybko rosły potem, że i ja cię kręcę. No, dobra. Lecimy w kierunku autka. Ares, odsuń się. Ares, odsuń się. Musiałem wam... W lesie rybę znalazłem, zobaczycie. Widzicie to? Bez wody. <laughs> Zobacz, jaki uśmiech ma. <laughs> Masakra, co? Nie wiem, co to jest. I nie wiem, co to jest. Trudno. Ogólnie śmieci nie ma, bo wiecie, ja tu wszystko wyzbierałem, ale to też musi spadać. Ta rybka też. No, do wody pójdzie. <laughs> Niech sobie popływa. Już wychodzę z lasu, także mogę to wziąć, tak. Ogólnie nie ma śmieci, ale to też nie powinny tu być takie plastiki, tak? Hmm. No rybka jak rybka, no. Żółta. <laughs> Z rodziny delfinowatych. <laughs> No dobra. Powiem wam, że muszę uciekać już. Pojedziemy z Aresem jeszcze się przejść, może nad wodę pojedziemy, zobaczymy. Zobaczymy. Rybka jest w samochodzie. Ten brud cały, widzicie. No, może go oczepię jakoś. Dobra. Wyrzucimy to w domu. No to choćby takie trzy rzeczy z lasu znikły, to już jest coś. <laughs> To już jest coś, także no trochę taki jestem. A, ale no, bo pisaliście też, że tak, że może tak być. No ja przypuszczałem, że tak może być, że wiecie, ktoś tam coś pozrywa i tak dalej, ale niepotrzebnie tą ściółkę. Tę ściółkę zostaw w spokoju. Grzyby zebrzy. Można zbierać, ale ściółkę zostaw w spokoju. Dobra, no to jak się wam podobało, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Dzisiaj taki odcinek troszkę, troszkę inny, ale fajny spacerek, fajny śpiew ptaków. Fajnie było, pochodziło się troszkę. Grzybków widzicie, jak jeszcze nie ma, ale myślę, że w najbliższym czasie wam pokażę. Pojadę jeszcze w kilka miejsc, poszukamy. Jak będę miał coś konkretnego, to wam nagram i wam pokażę, wrzucę, wrzucę to do sieci i będziecie oglądać, tak? No <laughs> ja, ja uwielbiam oglądać, patrzeć na grzyby, wiecie. Tak jak idę i spotkam jakiegoś grzybka, o, niezależnie, co to nie musi być prawdziwek, to może być jakiś inny maślak czy coś. <laughs> To są piękne widoki, naprawdę, niepowtarzalne. A, no ale niektórzy to... A, dobra, nieważne. No to trzymajcie się. Do następnego, papa. Pamiętacie tu? Co tu leżało? Pojemniki z farby, takie różne. Ile tego tu wyniosłem stąd? Masakra. Mm.